Cześć wszystkim! Mam na imię Neomi, mam dwadzieścia lat i w tym filmie chciałabym powiedzieć coś o sobie. Także jak już wspominałam, mam na imię Neomi i moją pasją jest fotografia i jeździectwo. Jeżdżę konno jedenaście lat, mam dziewięć koni, z czego tylko sześć jest do jazdy. Na co dzień zajmuję się końmi oraz przeprowadzam treningi, gdyż jestem trenerką. Na tym kanale będę publikować treści typu vlogi ze stajni i z mojego życia. Filmy będą się pojawiać co niedzielę, ale jeżeli chcecie śledzić, co dzieje się u mnie na co dzień, zapraszam na Instagrama. Nie będę teraz mówić jakoś bardzo dużo o sobie, gdyż nie chcę, żeby ten film trwał trzydzieści minut. Dodatkowo nie chcę was zanudzić na śmierć, więc poznacie mnie po prostu oglądając moją twórczość. A teraz zapraszam was do części bardziej jeździeckiej. Poznajcie Velosa, jest to ogier rasy Tennis Walking Horse i w tym roku ma osiem lat. Mam go już naprawdę długo, gdyż dostałam go, kiedy miał zaledwie trzy miesiące. Velo jest przykochanym ogierkiem i nie wyobrażam sobie życia bez niego. Jest to koń wszechstronny, ale my rozwijamy się głównie skokowo i crossowo. Często jeździmy na różnego typu wydarzenia, najczęściej są to zawody skokowe. Nie mam bardzo dużo planów z tym koniem, ale wiem jedynie tyle, że na pewno ma on u mnie dożywocie. Jak wspominałam, nie chcę was zanudzić na śmierć, więc więcej o nim będzie w kolejnych filmach. Moim drugim koniem jest ogier o imieniu Blue i jest on rasy hanowerskiej. W tym roku będzie mieć on jedenaście lat, ale jak na swój wiek trzyma się naprawdę dobrze. Jest to koń skokowo-crossowy, ale coś tam umie też z ujeżdżenia. Jest on na pewno energiczny, ale to przez to, że jest koniem po wyścigach. Mimo wszystko jest on dosyć spokojny i wychillowany. Jest, że tak powiem, bomboodporny, gdyż nie boi się niczego. Więcej o nim w kolejnych filmach i przechodzimy do kolejnego konia. Także moim trzecim koniem jest River i jest to ogier rasy Zangersheide. Ma on dziewięć lat i jest koniem wszechstronnym. Ma on na pewno ciekawy charakter i jest bardzo energiczny. Na jazdach jest bardzo skupiony i spokojny i też jest bomboodporny. Nie jeżdżę z nim często na zawody, wolę skupić się na jeździe w domu. Ale jak już się wybierzemy na tak owe wydarzenie, idzie nam naprawdę dobrze. Jak z resztą koni, więcej o nim oczywiście w kolejnych filmach. I przechodzimy do części z klaczami. Pierwszą z nich jest Kalifornia. Kali jest klaczą rasy belgijskiej gorącokrwisty i ma dwanaście lat. Niestety dopiero od kilku miesięcy możemy jeździć, gdyż jest ona koniem ze złego domu. Nie będę teraz opowiadać o jej dzieciństwie, powstanie o tym osobny film. Kalifornia jest koniem bardzo śmiałym i spokojnym.
Nie ma ona problemów z nowymi miejscami czy wyjazdami. Od czasu do czasu jeżdżę z nią na zawody i idzie nam naprawdę dobrze. Jest to koń skokowo-krosowy, ale ostatnio uczymy się ujeżdżenia. Oczywiście więcej o nim w kolejnych filmach i przechodzimy do kolejnego konia. A kolejna jest Arkadia i jest to klacz rasy hanowerskiej i ma siedem lat. Jest to córka Blue, o którym opowiadałam wam wcześniej, ale ona miała trochę lepszy start. Pod względem sportowym jest ona lepsza od swojego ojca, gdyż od początku kształciła się skokowo. Aktualnie jest ona koniem wszechstronnym i potrafi bardzo dobrze skoki, jak i ujeżdżenie. Wydaje się, że jest już naprawdę bardzo dobra, ale jest jeszcze dużo rzeczy do poprawy. Taki fun fact, jest ona w pierwszym miesiącu ciąży. Mimo tego, że jest wszechstronna, to jednak jeździmy bardziej skokowo niż ujeżdżeniowo. Więcej o niej w kolejnych filmach i przechodzimy do kolejnego konia. I ostatnim koniem w tym filmie jest Wilda. Jest to klacz rasy hannowerskiej i ma sześć lat, w tym roku siedem. Została ona uratowana przeze mnie z tak zwanej patoszkółki. Aktualnie pracujemy nad jej zaufaniem do mnie. Pojawi się o niej osobny film opowiadający jej historię. Kobyłka jest bardzo chętna do pracy i bardzo szybko się uczy. Kiedy uda się ją naprawić psychicznie, będę chciała ją zaźrebić. Oczywiście więcej o niej będzie w kolejnych materiałach. Okej, to wszystko, co dziś dla Was przygotowałam. Zachęcam do przeczytania opisu filmu, gdyż są tam ważne informacje. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do następnego i trzymajcie się. Papatki!